Hej, witajcie w czwartek. Nie wiem, czy widzicie moje czerwone oko. Zobaczcie, mam całe czerwone, po prostu wszystkie takie jak żyłki mi popękały tutaj na końcu oka, w zewnętrznym kąciku. Nie wiem, co się stało. Ja mam alergię i zobaczcie, jest 7:10, a ja mam już czerwony nos, chociaż dopiero się pomalowałam. I nie wiem, co ja mam z tym okiem. Po prostu wstałam tak dzisiaj i nie wiem, widzicie to pewnie, jakie to jest czerwone. To jest na maksa czerwone. Nie wiem, czy ja zatarłam w nocy, w ogóle nie mogłam spać, dlatego że było tak gorąco. Dzisiaj niby ma być zimniej, 25 stopni, ale na razie jak wyszłam na balkon, słuchajcie, jest taka patelnia znowu, więc nie wiem, niech się ochłodzi, bo to nie idzie funkcjonować. Mi się tak nic nie chce, ja przychodzę z pracy i wczoraj przesadzałam znowu te choinki na balkonie, tam kwiatki jakieś sadziłam, potem jeszcze odkurzyłam i jeszcze wyszłam na zakupy, byłam w Rossmannie. Zaraz wam pokażę, co kupiłam. Ale zacznę od małego denka. Słuchajcie, zdenkowałam dwa dezodoranty. Jeden to jest Nivea, wy wiecie, że ja bardzo lubię te dezodoranty, mam też w kulce. Ale coś w tym roku ta kulka mi nie podchodzi, w sensie takim, że nie chodzi o samo działanie, bo zapach jest też piękny, tylko nie chce mi się, wiecie, mieć mokrej pachy po prostu, więc nie mogę się coś do niej w tym roku przekonać. Natomiast ja ją kupowałam jakiś czas temu właśnie z myślą o wakacjach, jak będę miała czarną bluzkę, żeby nie brudziła, no jakoś tak, nie wiem, słuchajcie, coś... Zaraz posmaruję sobie pewnie pachy dezodorantem z Dove, taki nowy, kupiłam coś tam, flower, coś tam. Natomiast ten jest super, on pięknie pachnie i jeszcze skończyłam też tego Adidasa, którego jedna z Was mi polecała, Adi Pure, 40 niby 8 godzin. No słuchajcie, oba te dezodoranty są super, naprawdę, bardzo je lubiłam i z przyjemnością używałam, natomiast no na takie upały, słuchajcie, afrykańskie to tutaj się nic nie nadaje, bo nic nie chroni w 100%, także przy takiej normalnej, względnej temperaturze obydwa są super, natomiast no na teraz nie wiem, co by trzeba było stosować, albo by trzeba było po prostu co 5 minut prysznic brać, także idę już te opakowania wywalę, bo mi się tylko walały w łazience. A jeśli chodzi o Rossmanna, ja w ogóle wczoraj też malowałam paznokcie, bo wiecie co, zmazałam ten lakier z Eveline, ten pomarańczowy, bo coś ten chyba przez ten stary top coat, on zaczął tak dziwnie wyglądać ten lakier, więc stwierdziłam, że teraz pomaluję sobie na parę dni takie jasne zrobię paznokcie. Dawno nie miałam. A też muszę wam powiedzieć, że jak jest taka pogoda, jest tak bardzo gorąco, kurde 35 w cieniu, to nie dość, że nie lubię mieć dużo makijażu, dzisiaj też mam, tutaj może mocno wygląda, ale to jest tylko tego, trochę tych cieni takich z Inglota, tych takich miodowych mam, ale tak bardzo delikatnie, kreski ja nic nie mam, to się tak mocno tutaj odbija, nie wiem czemu, w kamerze. Znaczy, bo tak tego, to jest tylko tak delikatnie, po prostu to załamanie podkreślone. No i właśnie, i też nie lubię mieć mocno pomalowanych paznokci. Stopy okej, ale ręce jakoś tak nie wiem. I miałam ochotę na coś jasnego i wyciągnęłam z szafy ten lakier Miss Sporty. Ten, który kupowałam chyba na jakiejś promocji rossmanowskiej, a już jakiś czas temu, to jest numer 010. Taki mleczny, ale powiem wam tak, no tak wygląda z daleka ładnie, czysto, schludnie, ale tak, maluje się nim ciężko, dlatego że dwie warstwy.
Są takie bardzo przeciętnie kryjące i w niektórych paznokciach dołożyłam sobie trzecią warstwę, czego bardzo nie lubię, bo to wtedy też długo schnie, bo naprawdę on, słuchajcie, długo schnie ten lakier. Ten kolor jest ładny, bo to jest taki nude, jaki ja lubię, taki bardzo czysty i taki bez tonów w sumie, taki po prostu jakby biały, ale nie biały. Nie wiem, jak wam wytłumaczyć. No nie ma tutaj żadnego różu, fioletu ani nic, po prostu taki czysty kolor to jest. Bardzo ładny, no ale coś się stało z tymi lakierami i nie maluje się nimi dobrze, więc zobaczymy, jak się będzie właśnie ten lakier trzymał. Ale kupiłam nowy top coat. Ja wam zawsze trąbiłam o tym top coacie i wy mnie często pytaliście, a który to? Bo tam jest dużo. I ja wam powiem tak, jak ja kupowałam mój pierwszy top coat, to był tylko jeden i ja się zdziwiłam, że wy się mnie pytacie, o który to jest, bo ja mówię, Boże, przecież tam nie było innych. A słuchajcie, wczoraj faktycznie zobaczyłam, że było co prawda po jednej sztuce, ale było ich przynajmniej 3 albo 4. Ja cały czas wam mówię o tym 3D Gel Shine. Nie wiem, jak się sprawdzają inne, może są fajne też, nie wiem, ja wzięłam znowu ten, bo zobaczyłam, że stoi na półce, to wzięłam. Natomiast też z ceną jest coś dziwnego, bo ja wam też mówiłam, że kupiłam za 5,50, a on kosztował 8 chyba 39, więc nie wiem, czy wtedy była jakaś promocja, nie było żadnej kartki, więc ja też wam cały czas mówiłam, że kosztuje 5,50, a tu jak się okazuje niespodzianka 8,30. No spoko, on jest na tyle dobry, że nawet 8,30 to nie jest jakaś cena wygórowana. Strasznie mnie coś kuje w tym oku, jak mi coś tam się działo, ale już sprawdzałam 10 razy i nic nie mam. W Rossmannie też kupiłam dezodorant do stóp. Ja wam powiem, że wczoraj jak szłam właśnie na te zakupy, było tak gorąco, że zrobił mi się pęcherz pod stopą, pod palcami. Słuchajcie, to tak boli, te poduszki takie, wiecie, <laughs> tak mi po prostu się zrobił pęcherz tam, gdzie jest ta poduszka i nie mogę chodzić. I teraz nie wiem, co mam zrobić, no pff, było już tak gorąco, że po prostu nawet, widzicie, w klapkach się nie dało iść. I kupiłam taki dezodorant, no ja chodzę cały czas, tak jak mówię, w klapkach, ale chociaż żeby sobie schłodzić te stopy, bo jednak no troszeczkę on daje, on chłodzi, bo on jest jakiś taki cytrusowy, także odświeża stopy. On kosztuje 5,99, ja mam jeszcze takie coś tylko właśnie w starym opakowaniu. To opakowanie jest teraz takie ładne, nowe. Mam jeszcze taki do butów, ale to już też kupowałam jakiś czas temu, stoi w łazience, no ale nie używam go, bo do czego, jak ja noszę klapki. Natomiast ja nawet wezmę chyba do pracy, jak będzie mi gorąco w stopy, to sobie spryskam właśnie nim stopy. I jeszcze, słuchajcie, kupiłam odżywkę. Ktoś ostatnio mówił mi o tej odżywce, znaczy nie wiem, czy o tej, ale o takiej, która nadaje brązowy kolor. I wzięłam tą z Isany. Pomyślałam sobie, że żeby te włosy troszeczkę nadać im takiego blasku, stwierdziłam, że przetestuję, tym bardziej, że była ta odżywka w promocji i kosztowała chyba 6 zł, 6,20. To jest Isana Professional, odżywka brąz i połysk. Do włosów brązowych i farbowanych na brązowo, z pigmentami barwiącymi, z karmelem i ekstraktami z kakao orzecha włoskiego, bez silikonów. Rozpieść swoje włosy wartościowymi produktami.
Brzmi zachęcająco. No taki, wiecie, słodki zapach, jak takie balsamy brązujące do ciała. Zobaczymy. Nie będę tego używać pewnie za każdym razem. Na razie jeszcze też nie będę używać, bo mam tydzień temu farbowane włosy, ale tak za tydzień myślę, że sobie przetestuję i zobaczymy, czy to coś działa, czy nie. Czy zadziała na moje włosy. No, a teraz słuchajcie, się ubieram i może pójdę jeszcze do lustra i pokażę Wam, w czym idę. Jak już widzicie, u góry mam zwykły top na ramionczkach i do tego będę miała spodnie, ale zaraz zobaczycie jakie. Nie wiem, czy nie będzie za ciemno, ale wiecie co, mam zasłonięte, zobaczcie, żaluzje i trochę tak te zasłony, ale to jest wszystko takie na tyle cienkie, że i tak to słońce gdzieś tam przebija. Bo wiecie co, Franusia tutaj siedzi cały dzień, ja nie chcę, żeby jej tutaj grzało, a ja mam do 12 słońce, także no tak jak widzicie, tak wyglądają żaluzje. No niby macie zasłonięte, a to wcale nie jest do końca zasłonięte, bo wszystko i tak przenika przez nie, także tak jak już wspominałam, nie polecam drewnianych żaluzji. Jeśli chodzi o ten top, to jest zwykły top taki na ramionczkach z Hemu. Ja mam takie chyba 4, one są stare, ja tam gdzieś dokupiłam sobie w międzyczasie jeszcze 2. Niestety no one się robią szybko białe pod pachami, <laughs> wybrałam najlepszy, który miałam. Słuchajcie, ja uwielbiam te topy, one kosztują 19 zł. Ja za Chiny teraz nie wiem, który to jest top w H&M-ie, dlatego że ich tam jest kilka i ja jakiś zamówiłam za 19 zł, ale nie wiem, czy to jest ten sam, także zobaczę, jak przyjdzie. W każdym razie to jest taki top, który możecie ubrać do wszystkiego. Jak jest ciepło, to po prostu czy do jeansów jak nosicie, czy do takich właśnie białych spodni, czy do czegokolwiek, do spódnicy. On po prostu jest taki bardzo, trochę taki bym powiedziała nawet elegancki, no trochę ma duży dekolt. Ja mam też stanik bez ramionczek dzisiaj, tak jak zresztą codziennie. Natomiast no mówię, no on wydaje mi się, że fajnie wygląda, bo to nie jest taka zwykła bokserka, także no ja Wam polecam te topy. Są one oczywiście w różnych kolorach, tam pamiętam, że były jeszcze chyba białe i nude. Ja nawet chyba mam gdzieś biały i chyba czarny też jeszcze mam, ale ja nie lubię, ja wolę czarne. I do tego mam białe spodnie te z Zary, które już widzieliście w haulu. Tak widzicie, no jak do białych spodni nie mogę się przekonać, tak jak założę zwykły top jest ok. I do tego mam takie klapki z takimi kokardkami z CCC z zeszłego roku. Nie wiem, chyba widzieliście już w jakimś, tak mi się wydaje, w jakimś... Tu nic nie widać. W jakimś outficie. Nie wiem, czy wy to widzicie. W każdym razie, no taki outfit, biorę tylko torbę. Czaję się, słuchajcie, na jakąś torbę, bo moja ta złota, ona jest już tak zafarbowana, ona ma same paski z jednej i z drugiej strony, także chyba jednak nie będę kupowała żadnej jasnej torby, tylko jak coś to kupię czarną, chyba że znajdę jakąś fajną w taki wężowy wzór, bo mam ochotę, no to kupię, ale już szukam tyle czasu, że wczoraj też widziałam, że zaczęły się wyprzedaże w Massimo Dutti, ja akurat tam nic nie kupuję, bo dla mnie koszula za 179 zł z bawełny to nie jest jakaś super ekstra promocja. No i słyszałam, że jakość tych ciuchów jest dobra, ale... O, Franusia chodzi. Że jakość tych ciuchów jest dobra, ale wiecie co, no 179 zł za bawełnę, no to widzieliście, jakie mam koszulę z lumpeksu za 3 zł, więc no to akurat bez sensu. Ale mi gorąco. Także poczekam na resztę wyprzedaży, bo mam ochotę na jakieś letnie rzeczy, jakiś kombinezon. Co roku obiecuję sobie, że kupię i jak przychodzą wyprzedaże, to ja kupuję dżinsy, <laughs> ciuchy na jesień, a mało kupuję letnich, więc w tym roku muszę się przyczaić i kupić sobie jakąś sukienkę, coś takiego po prostu Na takie właśnie afrykańskie upały. Także dobra, włosy na razie tak zostawiam, nie wiem, co będę jeszcze z nimi docelowo robić, na razie niech sobie tak będą spięte. Uciekam, bo mnie strasznie, słuchajcie, oko kuje, już nie mogę patrzeć w ogóle na wprost, nie wiem, co mi się tutaj dzieje, ale jest coś niedobrego. Także uciekam i do zobaczenia pewnie później. Ja już się wykąpałam, mam jeszcze chustkę na głowie, dlatego że spięłam sobie tak do tyłu włosy, żeby nie leciały na twarz. Dzisiaj cały dzień była burza, słuchajcie, tak padało, taka burza, było tak gorąco znowu. Teraz trochę się schłodziło, nie wiem ile jest stopni, ale jest tak bardzo przyjemnie i przynajmniej jest czym oddychać, ale dostałam alert pogodowy, że mają do północy jeszcze być bardzo silne opady deszczu, gradu, w ogóle burze, wiatr, wszystko naraz, także nieciekawie. Ale siedzę w bluzce na ramionczkach, bo mówię, ta pogoda jest jeszcze taka, bym powiedziała, i tak letnia nadal. Nie wiem, czy powiedziałam wam, że się wykąpałam i nasmarowałam się balsamem. Ja, słuchajcie, ostatnio pilnuję, żeby codziennie wcierać w skórę balsam, dlatego że moja skóra jest mega sucha, a szczególnie jak się chodzi w krótkich spodniach, albo spodenkach krótkich, albo spódnicach jakichś, no czymkolwiek. Ja rzadko chodzę, aczkolwiek w sensie spódnicach, natomiast jak już mam coś krótszego, no to muszę pilnować, żeby moje nogi były dobrze nawilżone i staram się codziennie je smarować czymś. I zauważyłam, że różne balsamy różnie się zachowują na skórze. Ogólnie skóra jest taka, wiecie, nawet jak się wykąpiecie, to ona jest taka inna niż zimą. Generalnie taka jest, no nie wiem, chwilę posiedzicie i ja mam wrażenie, że ta skóra się zaraz tak jakby klei, nie, że jest spocona, ale taka dziwna. I jak jeszcze nałożycie balsam, który również sam w sobie jest taki właśnie, to dramat. Ja, słuchajcie, właśnie ostatnio taki balsam nałożyłam i nie mogłam spać. Ja w nocy, słuchajcie, poszłam do łazienki wszystko zmyć z siebie, bo tak mnie to denerwowało, mi się kołdra przyklejała do nóg. A no było mi gorąco, ale to było ewidentnie od tego balsamu, więc teraz ostatnio, słuchajcie, codziennie smaruję się tym balsamem. Jego już chyba nie ma, tak mi się wydaje, bo ja go kupiłam na cena na do widzenia. To jest lirene jedwab morski, lekki balsam odżywczy do ciała. Ja tu mam go samą końcóweczkę, dlatego że tak jak mówię, codziennie się nim smaruję i fakt jest taki, no pachnie dosyć ładnie, tak, <laughs> taki zapach bardzo neutralny, taki trochę świeży. No nic takiego nadzwyczajnego. On jest lekki, on się szybko wchłania, skóra się w ogóle, zobaczcie, po nim nie klei i jest taki wystarczający, wiecie, na te kilka godzin. To nie jest takie coś, co nawilży wam skórę gdzieś tam dogłębnie, ale na te kilka godzin, jak idę do pracy, to jest całkiem okej. To jest niby balsam do skóry normalnej, także no skończę go i wezmę jakiś inny, ale nie wiem jaki jeszcze póki co, bo mam jakieś tam zapasy. Ze dwa chyba balsamy jakieś jeszcze, znaczy zapasy, to nie są zapasy, to są balsamy jeszcze z zeszłego roku, jakiś mam tam stoi jeden, drugi, także muszę pokończyć. Przed chwilą układałam też ciuchy, dlatego że miałam rozwalone na desce, słuchajcie, tutaj cały czas stoi deska do prasowania. Z deską mam tak, jak raz ją wyciągnę, to ona tak stoi, słuchajcie, i stoi tygodniami, więc muszę z nią zrobić porządek, ale nie wiem, czy nie będę czegoś prasowała jutro, więc jeszcze do jutra niech postoi, ale już całą tą stertę ciuchów pochowałam. I chyba jeszcze w kosmetykach zrobię sobie porządek, bo tak patrzę na nie i coś mam za dużo w tej mojej podręcznej takiej kosmetyczce, w sensie w tym.
Bo ja zawsze tutaj mam takie najpotrzebniejsze rzeczy. Bo coś rano jak wywalam te rzeczy, to jest ich tak dużo, więc muszę trochę zmniejszyć tą ilość, żeby nie szukać potem rano cienia czy tam pudru. Wystarczy mi jeden, a nie trzy, tak jak teraz tutaj widzę. No więc w ogóle też chcę obejrzeć jakiś film. Mam ochotę na jakiś horror może? Nie wiem, zaraz zobaczę. Może sobie coś włączę i obejrzę. Dam wam oczywiście jutro znać, bo jutro rano na pewno będę się z wami łączyła. Aczkolwiek, no chyba że nie zdążę, ale powinnam. Zobaczymy zresztą, o której wstanę. Dziś przez to, że było tak gorąco, nie spałam w nocy i budziłam się co chwilę i nie mogłam rano wstać, ale ogólnie ostatni tydzień był taki całkiem spoko, także zobaczymy.
Hej, witajcie w piątek. Jak przychodzi lato i robi się gorąco, zdaję sobie sprawę z tego, że mam naprawdę bardzo, ale to bardzo mało ciuchów właśnie na taką pogodę. W sumie to faktycznie mogłabym chodzić codziennie w dżinsach, bo dżinsów mam najwięcej, a jeśli chodzi o takie przewiewne ubrania, to nie mam ich za dużo. Mam jakieś czarne spodnie z materiału, ale one nie są, chyba 3 pary mam ze Stradivariusa i 2 pary z Zary tam z kiedyś, ale one nie są jakieś mega cienkie, więc takich zupełnie letnich ciuchów zostaje mi mega mało, więc powstrzymuję się, żeby nic sobie nie kupić, dlatego że podejrzewam, że za tydzień, czyli około pierwszego dnia lata, 20, o mój telefon, 21 czerwca, rozpoczną się wyprzedaże, tak myślę, więc głupotą byłoby kupować coś teraz. Także mam nadzieję, że jakoś jeszcze tydzień wytrzymam. Ma być około 22 stopni dzisiaj zresztą też, więc no zobaczymy. Na bank sobie, słuchajcie, pokupuję jakieś letnie ciuchy, w sensie spodnie, spodenki może też, w sumie spodenki mam jakieś 2 pary czy 3, ale może jakieś spodnie, jakąś spódnicę, kombinezon, sukienkę, muszę też pokupować, bo słuchajcie, ja nie mam w czym chodzić. I dzisiaj założyłam biały, zwykły t-shirt, wszystko jest wygniecione, wymiętolone jak psu z gardła, ale co tam. To jest zwykły t-shirt z H&M-u, taki bardziej przyległy, ja takie rzadko noszę, ale przyległy, bardziej obciskający skórę, chociaż to też nie jest tak, że do końca jest taki obciśnięty. To jest MK, ale taki fason ma dosyć fajny, że jak się ma coś szerszego na dole, to on po prostu dobrze wygląda. Nie jest też jakoś mega prześwitujący, on chyba kosztował 29 zł, nie wiem, jakiś on jest bawełniany chyba, także całkiem spoko. Ja mam jeszcze taki czarny i w paski i mówię, do takich szerszych dołów one się fajnie nadają. Nie będę wam podlinkowywała, bo ja nie wiem, który to jest. Słuchajcie, tam się w H&M, bo to jest z zeszłego sezonu, tam się tyle pojawia t-shirtów, że ja nie mam zielonego pojęcia, który to jest. Także, no ale to jest jakiś z tych takich zwykłych. I założyłam dzisiaj takie szerokie spodnie z Zary. Widzę, że również już się wygniotły, przez ją je prasowałam. No taki materiał właśnie gniecący, ale to nic, ja tego nie będę już prasowała. Widzicie, tu się tak pogniotły. Tam to takie wszystko jest, wiecie, że nie będę tego prasowała. One wyglądają trochę jak spódnica, są przewiewne i to są jedne właśnie z tych moich letnich, nazwijmy to, ciuchów, o ile czarny ciuch można nazwać letnim. No ale jest taki przewiewny i w ogóle, więc dlatego dzisiaj zakładam te spodnie. No i klapki z H&M-u. Także słuchajcie, taki outfit, ale czemu one tak się pogniotły? Przed chwilą usiadłam Tu i tu. No dobra, trudno, słuchajcie, nie będę się przejmowała, także uciekam do pracy, jak się cieszę się, że jest piątek, naprawdę. Jakoś tak fajnie, optymistycznie bardzo, także w przyszłym tygodniu znowu czwartek wolny, piątek pewnie też wezmę wolny, więc znowu optymistycznie, także słuchajcie, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. A, jeszcze makijaż, mam taki jasny, niejasny, chciałam powiedzieć ciepły, brązowy kolor na powiekach, jeden kolor na całej powiece, także stwierdziłam, że nie chce dzisiaj mi się malować jakoś specjalnie super ekstra, chociaż ten makijaż jest fajny, lubię taki mieć kolor na oczach, także uciekam, taka buzia wygląda bardziej opalona, także uciekam i do później. Coś takiego dziwne światło jest tutaj nieładne, ale chcę Wam pokazać tą bluzkę. Nie wiem, czy pamiętacie, w holu ubraniowym pokazywałam Wam taką, tylko w kolorze ecru. Zresztą ona tutaj leży. O tutaj. I leży też czarna. Słuchajcie, mam teraz trzy. Dlatego, że jedna z Was dała mi znać, że one są teraz w New Yorkerze po 17 zł. Oryginalna cena to było 39. Dziękuję, kochana, że dałaś mi znać, bo od razu pojechałam i kupiłam dwa pozostałe kolory, bo tam chyba tylko były te trzy w sumie. I słuchajcie, ta bluzka jest świetna. Bluzki tego typu w Mango kosztują około 100. W innych sklepach, nawet chyba w Hemie, trzeba dać minimum 50 zł. A słuchajcie, teraz jak one są za 17,99, naprawdę rewelacja. Ten kolor jest przepiękny. Ona niby jest krótka, ale zobaczcie, jak założycie coś z wysokim stanem, to ona normalnie wygląda. Jakbym ją nawet schowała do spodni, to słuchajcie, bym mogła tak do pracy iść tak na dobrą sprawę, bo no ten dekolt też nie jest jakiś nie wiadomo jaki wielki, tak jak przy zwykłym topie na ramionczkach, także no ja jestem mega zajarana tymi bluzkami. Zaraz przymierzę je jeszcze sobie do krótkich spodenek, bo mówię, one są świetne. Patrzcie, jest jeszcze czarna i taka jasna. Każdy kolor jest ładny. Myślę, że za 17 zł, nawet jak dokupię sobie jakieś spódnice czy coś, to będę je nosiła, bo są po prostu ładne. No, także słuchajcie, chcę wam pokazać takich moich trzech ulubieńców. Pomyślałam sobie, że będę wam co jakiś czas pokazywała, jak będę, uzbierają mi się, może to złe słowo, jak dojdzie do takiej sytuacji, że będę miała ulubieńców trzech, to wam wtedy pokażę w jakimś filmiku. Nie patrzcie na mój plaster, bo mam borówki, on wygląda fatalnie, muszę go odkleić i zaraz jakiś inny, bo jest cały zafarbowany, nieważne. Będę wam pokazywała co jakiś czas właśnie ulubieńców i mam akurat teraz trzech i zaraz jak się przebiorę, usiądę i wam ich pokażę, tak dobrze mówię. No dobrze, ja sobie spiłam tutaj z jednej strony, zobaczcie, włosy i mam jeszcze tą czarną bluzkę, dlatego że słuchajcie, przymierzałam ją właśnie do spodenek z wysokim stanem, takich starych ze Stradivariusa. Jezus, jakie te bluzki są fajne. Naprawdę, uwielbiam te bluzki. Tak spojrzałam, bo myślałam, że mi coś tu chodzi, słuchajcie, a to włosy. Ja mam M-ki, ale no mówię, S-ka jakbym wzięła, mogłaby być trochę za krótka, więc no te M-ki muszą zostać, ale są świetne, takie w ogóle wygodne, takie ładne same w sobie. Niby to, coś mi tu swędzi. Niby to tylko bluzka, słuchajcie, za tam grosze, ale wygląda naprawdę super moim zdaniem. I zaraz pokażę wam ulubieńców, ale zanim to zrobię, chcę coś powiedzieć. Tak mi dzisiaj naszło, bo jest coś, co słyszę ostatnio dość często i to nie chodzi tylko o mnie, ale tak ogólnie.
Miałam kiedyś koleżankę, z którą spędzałam bardzo dużo czasu. Mówiłyśmy sobie o różnych rzeczach, zwierzałyśmy się z problemów, ona mi, ja jej i tak dalej, i tak dalej. I może ustalmy na początek, zanim wam powiem, co chcę w ogóle powiedzieć, to, że czasami lepiej się w ogóle nie odzywać. Czasami lepiej nie doradzać, bo ludzie wiecie jak reagują na rady, albo robią na przekór, albo ktoś im mówi, a oni i tak zrobią swoje, więc doradzanie też nie zawsze ma jakby rację bytu. Tak samo jest z mówieniem komuś będzie dobrze. Słuchajcie, moja koleżanka na wszystko, co by się nie działo, mówiła będzie dobrze. Niezależnie od tego, jaki to był problem, na jaką skalę, w moim mniemaniu oczywiście, zawsze słyszałam będzie dobrze. I ja się kiedyś zagłębiłam w ten temat i zaczęłam czytać, słuchajcie, na necie właśnie o ludziach, którzy dostosowują się do reszty i jak nie wiedzą, co powiedzieć, mówią będzie dobrze, a przez to ignorują drugą osobę, dlatego że my nie jesteśmy, w sensie mam na myśli osoby, które słuchają, nie jesteśmy w stanie ocenić, czy kogoś problem jest naprawdę tak wielkim problemem dla tego kogoś. Dla nas może nie być, ale dla kogoś może być. Dla jednego problemem jest złamany paznokieć, dla innego utrata pracy, zerwanie z chłopakiem, śmierć kogoś bliskiego. No słuchajcie, problemy są różne. Są takie osoby, którym wszystko tak wiecie, po niektórych spływa, więc takie osoby też istnieją i dla nich problemem będzie na przykład, że nie mają się w co ubrać wieczorem. Ale wiecie co? Wydaje mi się, że nie można żadnego problemu ignorować tak naprawdę. Ja wiem, że problemy są różne, ale wiecie co? Jak ktoś komuś mówi będzie dobrze, to ja nie wiem, jak to nazwać. Czytałam też o tym, jak bloga, ale tylko urywek, dziewczyny, która ma raka i powiedziała, że najgorsze, co można usłyszeć, to właśnie, że będzie dobrze. Dlatego, że po pierwsze czuje się człowiek zignorowany, a po drugie, przecież nie wiemy, jak będzie. Więc albo lepiej nic nie mówić, albo powiedzieć coś takiego neutralnego, no bo to, wiesz co, będzie dobrze, to mi się kojarzy z tekstem, który też często kiedyś słyszałam i czasami słyszę, że inni mają gorzej. Słuchajcie, ja wiem, że inni mają gorzej, inni mają też lepiej i jeżeli będziemy sobie wmawiać, że inni mają gorzej, to staniemy w miejscu, dlatego że będziemy myśleli, że to, co jest teraz, w tym danym momencie, to jest szczyt naszych możliwości pod każdym względem, zależy czego to dotyczy i tak naprawdę nie pójdziemy dalej, więc słuchajcie, co to jest za tekst inni mają gorzej? Co to jest za tekst będzie dobrze? Powiedzcie mi, czy używacie tego będzie dobrze, bo ja coś mi ostatnio, słuchajcie, działa na nerwy, jak to słyszę i biorąc pod uwagę, że tyle ludzi ma depresję, tyle ludzi siedzi w domach i my nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak oni cierpią tak naprawdę i mówienie potem, jak się spotykamy gdzieś tam w takim życiu codziennym, mówienie komuś, a będzie dobrze, to jest, słuchajcie, to jest tragedia, to jest po prostu, to jest normalnie dowalanie do pieca moim zdaniem, także no chciałam wam to powiedzieć, bo po prostu tak mnie to męczyło ostatnio.
No ale dobra, przejdźmy, słuchajcie, do ulubieńców. Od czego by tu zacząć? Może zacznę od brwi, dlatego że brwi lubię najbardziej. Wy wiecie, że ja do brwi stosuję różne produkty. Zaczynając od kredek, cieni, pomad. Mam też wosk koloryzujący, w sensie wosk koloryzujący, nie jest wosk, przepraszam, to jest, no takie wiecie, takie coś o takie, koloryzujące. Mam różne produkty i mam różne etapy, <laughs> w których, okresy raczej, w których, ale etapy też. Kiedy to stosuję właśnie pomadę, kiedy cień, kiedy kredkę. I właśnie ostatnio, słuchajcie, codziennie używam kredki. Jest to kredka ta z Wibo. Dawno jej nie używałam, to jest ta 2-in-1 Eyebrow System. Czemu to jest po angielsku wszystko napisane? Przecież to jest Wibo. Automatyczna kredka do brwi nadająca kształt oraz wypełniający cień w gąbeczce. A, tu jest chyba jakiś cień, nie wiem, nie używałam. I to jest, słuchajcie, numer 2. Tak ona wygląda. To jest numer 2. Słuchajcie, ta kredka jest po prostu rewelacyjna. Ja mam w kilku ostatnich vlogach już miałam, bo ja ją używam chyba z 3 tygodnie, dzień w dzień. Także tak wyglądają moje brwi. Ona nie jest najjaśniejsza na świecie, ale słuchajcie, ona też nie jest do końca taka brązowa. Ja po brązowych kredkach, typowo brązowych, widać, gdzie mam po prostu te brwi domalowane. A słuchajcie, tutaj nic nie widać. Te brwi tak ładnie wyglądają. Ona jest taka, wiecie co, trochę ścięta, poczekajcie. Trochę ścięta, ale tak nie za mocno. No trochę się, wiecie, zjechał ten czub, jak zaczęłam, wiecie, malować nią, bo ona była ostrzejsza na końcu. Natomiast to nie jest nic cienkiego i mega precyzyjnego, ale to jest, słuchajcie, wystarczające na moje brwi. Także maluję brwi rano może minutę, dwie, w porywach do dwóch. I słuchajcie, uwielbiam tą kredkę. Ona chyba kosztowała, jak się nie mylę, 15,99, ale ja ją kupowałam na promocji jakiejś rossmanowskiej i dałam za nią no te grosze, tam minus 50%, więc 7 zł, 8, ale słuchajcie, ona jest super po prostu. Skoro jest dwójka, na pewno jest też jedynka, więc zerknijcie sobie, ona się pięknie trzyma cały dzień i mówię, nawet jak ja sobie wyjadę, cokolwiek sobie zrobię, to słuchajcie, te brwi wyglądają po prostu ładnie i dobrze, także przerysować sobie też nie można brwi tą kredką, natomiast od razu mówię, że ona nie jest najjaśniejsza. Może zrobię wam w sumie swatcha, żebyście zobaczyły. To jest taki zimny odcień, nie? Brązu, o, coś takiego. Bardzo ładny, przepiękny, także tą kredkę wam polecam, będę ją malowała, aż zobaczę, ile jeszcze mam, słuchajcie. O, jeszcze jest sporo, jeszcze mi na długi czas, a ja już ją ile maluję, słuchajcie. Tylko mówię, ja też nie przyciskam tak, wiecie, mega mocno do skóry, ja tak delikatnie sobie tylko maluję, więc może dlatego mam jej tyle. Ale przejdźmy do drugiej rzeczy.
Drugą rzeczą jest ta przemiła gąbeczka z Eveline. Słuchajcie, testuję ją od dnia, kiedy Wam ją pokazałam i kiedy użyłam jej po raz pierwszy w filmiku z makijażem Eveline. I używam jej codziennie. Na początku nie byłam przekonana, bo miałam wrażenie, że ona, słuchajcie, nie do końca jakby wtapia ten podkład w naszą skórę. Po prostu ona jest tak mięciusia, że miałam wrażenie, że jakby ten podkład nie do końca się stapia ze skórą. Ale słuchajcie, minął ten czas jakiś tam, też chyba ze 3 tygodnie i ja jestem zajarana tą gąbką. Takiego miękkiego czegoś jeszcze nie miałam. Ja mam też inne gąbki, będę używała oczywiście te z AliExpress i tak dalej. No ale na razie będę to używała, póki jej po prostu nie zajadę, bo jest naprawdę ekstra. Trochę mi tutaj takie plamy zostały, nie mogę jej już domyć, bo ja raczej, słuchajcie, zawsze mówiłam wam nawet w filmikach, że lubię takie ścięte właśnie te czubki, ale ostatnio używam tego. Także i sobie wklepuję korektor i wszędzie ten czubek dojedzie, koło nosa, tutaj właśnie pod oczy, także mega jest ta gąbeczka. Ja nie wiem, ile ona kosztuje, bo nie wiem, pewnie tak myślę, koło 20 zł, ale słuchajcie, ona jest taka po prostu, zobaczcie, normalnie puszek, puszek. I trzecia rzecz, to jest coś stosunkowo nowego, ale też już używam ze 2 tygodnie, jak nie dłużej. I to jest męskie, i to jest, słuchajcie, męski dezodorant. Wiecie, że dzisiaj byłam wypsikana tymi męskimi perfumami z Zary i <laughs> sąsiadka się mnie zapytała, krzyczy za mną: Ala, Ala, czym ty tak pięknie pachniesz? Wiecie co? To jest dziwny zapach, dlatego że on jest mega świeży, on się nadaje idealnie na taką pogodę, jak jest teraz, bo czujecie cały czas taką świeżość, ale faceci nie lubią tego zapachu, bo faceci czują po prostu od wtedy ode mnie, od osoby, która jest tym wypsikana, chyba faceta, nie wiem. Ale kobiety uwielbiają ten zapach i nie jedna już osoba mi się zapytała, także słuchajcie, <laughs> rewelacja. Natomiast tu znowu mam męski produkt i to jest jego bloker, antyperspirant dla mężczyzn. To jest regulator pocenia, niby bez alkoholu i barwników, ma energetyzujący, świeży zapach. Słuchajcie, on faktycznie to jest taki bloker, jak te wszystkie blokery, ale mam wrażenie, że on jest ciut słabszy. Ja już miałam wszystkie chyba możliwe na rynku blokery i wszystkie mnie, słuchajcie, tak piekły, że ja nie mogłam tych blokerów używać. Od razu mówię, ja nie używam po depilacji, zawsze muszę odczekać dzień, dwa i dopiero wtedy ewentualnie taką cieniuteńką warstewkę. Mimo to, nie dość, że one zawsze śmierdziały, wszystkie śmierdziały, czy Etiaxile, nie Etiaxile, właśnie ten bloker z Ziai też śmierdzi, ten biały. Natomiast ten pachnie takim delikatnym czymś męskim, takim delikatnie męskim jakimś dezodorantem, ale nie mocno, tak delikatnie, po prostu jak posmarujecie sobie pachy, to nie czujecie tego smrodu tych wszystkich blokerów. Cienka warstwa nie powoduje jakoś specjalnie pieczenia, chyba że się zgrzejecie, nie wiem, posmarujecie sobie wieczorem i się będziecie leżeć w łóżku i się spocicie, zgrzejecie, to wtedy faktycznie może was szczypać, natomiast on najmniej szczypie ze wszystkich i po pierwszym użyciu zauważyłam, że nie działa tak mocno jak te inne, ale słuchajcie, ja sobie go używam tak co 3 dni i na te upały, słuchajcie, po prostu hit. Ja go kupiłam W aptece chyba DOS za 7,50. Ja jestem, słuchajcie, zajarana tym dezodorantem, naprawdę. Na taką pogodę, jak jest teraz, to słuchajcie, nic wam nie pomoże. Czy się spryskacie perfumami, dezodorantami, kulka, sztyft i jeszcze dodacie sobie spray do tego, to wam nic nie da. Po prostu jeżeli, no chyba każdy się poci w taką pogodę. Jeżeli chcecie tutaj zapobiec jakimś niemiłym sytuacjom i w ogóle, no wiecie, o co chodzi, to kupcie sobie ten dezodorant. On jest po prostu super. Chyba że go macie, to też dajcie znać, jak się u was sprawdza. No mówię, taki mega tani, a całkiem dobry. Znaczy całkiem bardzo dobry, dlatego wam go pokazuję. Także słuchajcie, to już jest wszystko. Dzisiaj była temperatura 23 chyba stopnie. Było, słuchajcie, to było takie idealne lato. Szłam, taki delikatny wiaterek wiał, a mimo to było słońce, ciepło, optymistycznie. Boże, jak ja tęsknię za takim latem, słuchajcie. Te upały, ten skwar, jak pomyślę o tych zwierzętach biednych w tych futrach, słuchajcie, to jest tragedia, bo człowiek da sobie radę, zwierzę nie. Szczególnie jak jest przywiązane, kurna, na jakimś łańcuchu albo na jakimś innym, za przeproszeniem, gównie. Także ja naprawdę, jak jest taki upał mega, to ja umieram, po prostu umieram, mam depresję i nie chce mi się w ogóle z domu wychodzić, a tak jak jest dzisiaj, to jest po prostu rewelacja. Aż wy się dziwiłyście, bo wypisałyście na Instagramie, jak wrzuciłam zdjęcie, pisałyście, że u was ponad 30 stopni, Jezu, załamka. Ja wam powiem szczerze, załamka, nie? U mnie ta temperatura dzisiaj mnie po prostu uratowała, tylko jutro ma być jeszcze tak mega gorąco i znowu jakoś tak ma być właśnie około 22 stopni, także niech tak zostanie. Słuchajcie, żegnam się z wami. Dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną i w tym vlogu i serdecznie zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!